Hejka, dzisiaj Wam pokażę sposoby na Free Robux. Ogólnie pierwsza gra to jest Skip Apple R i dolar. Yy, ogólnie tu się pobiera gry, niestety pobieram, ale jest fajne. So crazy. Zarabia się ten za dwa, dwieście pięćdziesiąt monet. Dosta-, y, da się zarobić pięć robuxów. Ja ogólnie tutaj mam swój ten i tutaj mi już lecą robuxy. Zobaczcie, ile mi zostało ten. trzy dni i dwadzieścia jeden godzin. Bo jest teraz, e, zerowa czterdzieści sześć. Sorry, że teraz to wrzucam i nagrywam. Nagrywam. Chyba wrzucę to teraz, nie wiem. Zobaczymy. Tutaj zarobki mamy pięćset osiemdziesiąt sześć, znaczy, kurde, a no, dobrze powiedziałam. Przez, przez przypadek mi coś tam ten. Boże. Tutaj swój nick na Robloxie podałam, więc tutaj mamy moje konto. Tutaj właśnie czekamy na moje Robuxy. Później, e, wrócę do tego filmu, jak go wstawię i zobaczymy, czy serio z-, e, da mi Robuxy. I to za trzy dni dwadzieścia jeden godzin. Więc super. Cieszę się bardzo. I tutaj mamy, mm, na przykład, możemy za, mm, na przykład jak tutaj sobie kliknie, kliknijmy, no po prostu kliknijmy.
I just received one point four million free Robux. Let me teach you how to get free Robux.
Just download this game. This game is real and redeemable for Robux. Yes, this game can get Robux quickly and very easily. You can reach fast, come and try it.
Roblox giving away one.
I tutaj, jak widzicie, dostałam trzy monety. I kontynuuj, odbieramy i dostaję normalnie trzy monetki. Tutaj, jak se kliknijmy, kliknijcie se zarabiaj, później tap joy, tutaj i wam będzie się to ładować, mi, mi szczególnie już się ładuje. Tutaj macie różne gierki, które możecie pobrać i zarabiać. Tu są moje, jak widzicie. Tutaj, gdzie pokazuję tym. Tutaj akurat sześć zadań nie zrobiłam. To tak samo, nawet nie wiem trochę o co w niej chodzi, ale tutaj zrobiłam.
Też mam jedną swoją ulubioną grę i ogólnie, ale nie wiem, gdzie ta gra jest, ale ogólnie już ją pokazuję. To jest ta, o ta właśnie, którą pokazuję. To jest moja w ogóle ulubiona gra, ponieważ jakby więcej tam zarabiam w sumie i po prostu jest taka fajniejsza niż inne. A kolejna gra, żeby zarobić robuxy, nazywa się Blocks World. Ogólnie trochę nie potrafię angielskiego wymawiać, ale no to nie jest moja jakaś sprawa mocna. Ogólnie tutaj mamy Blocks World. I tutaj ogólnie, o, już tutaj widzę o to. Klika, kliknę sobie to i mamy piąty dzień, więc odblokuję piętnaście bobuksów w tej grze. Jak coś mówię bobuksów, ponieważ ten. Tutaj mamy dwieście siedemdziesiąt sześć, a e, wtedy mamy dwa robux. Tylko trzeba mieć e, chociażby siedemset robuxów, ponieważ jakby nie wiem dlaczego sto na przykład nie może być. E, ale no. Więc jakby no. Tutaj jak se klikniecie w te koło, tutaj macie za reklamę y, darmowe zakręcenie kołem. I może wam jeden, mi często jeden wypada, jak proszę, nawet Boga. I też pięć, nigdy pięćdziesiąt ani więcej z innych. Tylko na przykład dwadzieścia, dziesięć, pięć i chyba piętnaście, jeżeli tu jest. Nie wiem, czy jest tu piętnaście, ale... A tutaj są takie te, co zarobiłam. No i widzicie, ile jest tych jedynek. Myślę, że szybko nie policzycie, ale było dużo. Tutaj, jak klikniecie se w swój profil, tutaj na górze w lewym rogu górnym, to tutaj jest wasz ten i tak dalej. Tutaj możecie se w ustawienia ten, możecie se ten, ja se zmienię może, na przykład na ten, a to już bez znaczenia, szczerze. Tutaj system, jakieś powie-, powiadomienie, jakiś ten, zmień konto i takie rzeczy. Ale to w sumie nie jest potrzebne. Tutaj jak kliknie się targowisko, Możemy kupywać za Robuxy i za darmo rzeczy. Niestety dla mnie to takie trochę szczerze mm, bez sensu, no bo w tej grze się jakby zarabia bardziej, a nie, że wydaje. Ale no, ja sobie zrobiłam takiego skina, więc sobie odebrałam taki ten. Ja nie chcę ym, zmieniać na razie skina, bo nie wiem, co zmienić. Więc no. E, tutaj da się wziąć graczy w sumie, no i po prostu. Też jak się kliknie w te robuxy w prawym górnym rogu, to tutaj mamy takie te, możemy zapłacić ile chcemy nich i w sumie to nie jest aż takie złe, bo tutaj mamy, e, wtedy będziemy mogli mieć sto robuxów, czyli robuxów. A jak to e, jakby mm, wymienić na robuxy? Już mówię. Mamy telefon e, po prawej stronie, taki telefonik. Klikamy sobie w niego. Dalej mamy wym-, my, nie, kurde, mały telefon mam i wymiana nagród. Klikamy sobie w to i tutaj wybieramy sobie ten. Ja Roblox. Tutaj zobaczcie. Mamy takie o. Tutaj dajemy kwotę, którą mamy. Na przykład, jeżeli mamy siedemset siedem robuxów, a jak mamy na przykład dziesięć tysięcy, to wpisujemy chyba sto albo dziesięć tysięcy, albo dziesięć. W sumie nie wiem, nie znam się teraz na tych tysiącach. Ale no, tutaj wpisujemy i wypłać i dalej nie wiem, co się robi. Ale jak mówiłam, to trzeba mieć chociażby siedemset robuxów, żeby wypłacić na robuxy, czyli zmienić na robuxy i, i dostać te robuxy, ponieważ no, tutaj widzę, że coś jest ten. Sprawdź wymianę robuxów, czyli robuxów w tej grze trochę i stuknij, aby odebrać pięć y, robuxów. Tutaj już mamy dwieście osiemdziesiąt jeden. Więc no. I to tyle na dzisiaj może. Może jakąś grę jeszcze przetestujemy. Ale po pierwsze nie wchodźcie w żadne em, strony internetowe, bo to są fejki. Oni po prostu mogą was zhakować, wasz telefon, poprosić o e-maila.
e-maila i w ogóle. I właśnie nie podawajcie takich rzeczy, jak oni was o to proszą, nawet o nick w Robloxie, bo mogą wam zhakować konto albo zbanować. Więc nie warto wchodzić na takie strony i nie pobierajcie żadnych gier. Ja wam teraz wymieniłam te, które naprawdę mogą dać robuxy, chociaż ta jest bardziej, nie gram w nią jakoś często, ale lubię tutaj zagadki robić i w ogóle. Ale na przykład, jak mówiłam, można sobie tu kupić i to za pięć złotych. pięć i dziewięć groszy. Dla mnie to jest tanio, jak na dziesięć tysięcy bobuksów, jakby, czyli robików, nie wiem już jak ta gra mówi, czy robiki, czy bobuksy, czy robuxy, ale mam to gdzieś, mówię bobuksy. Tutaj mamy na przykład malowanie twarzy. Możemy sobie malować twarz. Zobaczcie. O, cyk, cyk, buzia taka. <laughs> Trochę mi nie wyszło na przykład. I tutaj cyk. Możemy jakieś mister Bombastic robić z tym skinem. I w ogóle mega. Zobaczcie. mister Bombastic. Normalnie super ta gra jest, ale bardzo nudno się zbiera te robiki, robuxy, bobuksy. Nie wiem, jak to się mówi. Ale tutaj mamy wyszukaj, praca społeczność i, i nowa, co to tam, nie wiem. E, polecam, no i jakieś takie tam. I tu mamy takie rzeczy. Więc pozdrawiam Was wszystkich i piszcie kolejne gry, które mam przetestować. O, i tutaj widzę kolejne coś ten, muszę odebrać. Sprawdź polecenie. Odbierz. I zobaczmy, odebrano. pięć robików. Stuknij, aby odebrać i kolejne robiki zebrane. I to tyle na dziś. Bye!